Witamy Was ze słonecznej Sycylii, na której podobno 300 dni w roku świeci słońce. To chyba jeszcze przed nami.
Jesteśmy akurat w zimie, więc nie ma się czego spodziewać. Nie spodziewaliśmy się tutaj, że cały czas będzie przepiękna pogoda, ale i tak jest dobrze jak na Sycylię, bo bywa tutaj gorzej.
Na szczęście Sycylia nie będzie kojarzyła się nam tylko z flakami sycylijskimi, z Palermo. Kto nie widział, zachęcamy obejrzeć nasze pierwsze wrażenia z Sycylii, a Palermo omijamy, ale jeszcze do niego wrócimy, nie martwcie się.
Tym sposobem bardzo szybko pokonaliśmy tą część północną Sycylii. Tutaj piękny Castello di Oliviera i obok wyspa, którą cały czas podziwiamy z brzegu, tego brzegu, którym cały czas jedziemy wzdłuż, naokoło Sycylii. I jest to wyspa Vulcano. Taki nieaktywny wulkan, wyspa, gdzie nie do końca byliśmy zadowoleni, bo my patrzymy pod kątem takim karawaningowym i tam był bardzo duży problem ze stawaniem na dziko. Jeżeli były miejsca, to były takie, jakich my po prostu nie lubimy, czyli gdzieś tam na osiedlu,
Parkingu, bo to najczęściej były parkingi.
na takim parkingu, na ulicy. Takie miejsca słabe, których my nie lubimy, a jak gdzieś tam dalej odjeżdżaliśmy od wybrzeża, to tam były góry i było jeszcze zimniej albo jeszcze bardziej deszczowo.
Dobrym momentem na to, żeby się wyrwać z tego miejskiego zgiełku, było pojechanie na półwysep San Vito lo Capo i tam umówiliśmy się także z naszymi znajomymi, czyli z Agnieszką i z Tomkiem.
Tu sytuacja się diametralnie zmieniła, dlatego że bardziej mogliśmy sobie tak postać, pomieszkać w naturze i okazało się, że ten przylądek jest piękniejszy niż nam się początkowo wydawało.
Choć pierwsze znaki już były widoczne w trakcie dojazdu, nagle zmieniły się scenerie, zrobiło się górzyście, zrobiło się zielono, a do tego piękne, lazurowe morze, które w Palermo było trochę brudniejsze.
Na przylądku San Vito podobało nam się tak bardzo, że staliśmy dłużej niż planowaliśmy.
Kiedy u kampermaniaków robi się ciepło, kiedy oświadczamy światu, że jest ciepło, mamy maty. W współpracy z Uszyję na miarę pamiętacie, że możecie te maty kupić w naszym sklepie, link jest w opisie, które są dwustronne. To są maty premium. Z jednej strony jest część odbijająca, z drugiej strony jest część czarna. Czarną używamy do absorpcji ciepła, jak jest zimno, bo jak świeci słońce, ale jest zimno, to tu się szybciej nagrzewa, jest wtedy lepiej i mniej widać, że jesteśmy, no bo one są ciemne, trochę inaczej się to wszystko rzuca w oczy. Ale jak się robi za gorąco, to wtedy zmieniamy na stronę srebrną i teraz mamy super maty, nowy model, który też możecie u nas kupić, czyli maty na magnesy i nie musimy się martwić o to, że Są przyssawki, tylko one się automatycznie łapią. W Volkswagenie, bo w innych modelach jak chcecie kupić, będziecie mieli to też bez przyssawek, ale w Volkswagenie akurat konstrukcja szyby nie pozwala, żeby to zrobić w ten sposób, więc mamy dwustronne przyssawki, które zmieniamy w ten sposób i mamy stronę srebrną, bo z drugiej strony strona jest srebrna. Teraz musimy chwilę to porobić. Przyssawki zrobione, strona odbijająca promienie na zewnątrz i tak jak widzicie, maty nie muszą służyć tylko temu, żeby odbijać promienie. Oczywiście to jest ich główna rola i Uszyję na miarę robi bardzo dużo modeli, które schłodzą wam wnętrze, ale akurat ten konkretny model, który nazywa się Incognito, no bo nie widać tak, że masz coś nałożone na szybie, on też bardzo dobrze działa w zimie, a szczególnie w Van Life'ie, w tych szerokościach geograficznych, w których jest zimniej, można sobie nagrzać dodatkowo wnętrze, więc my też proponujemy wszystkim, którzy jeżdżą dłużej niż tam na urlopy, że to jest fajna opcja, warto za nią dopłacić i mieć coś takiego, ciemno się zrobi.
Tutaj wystarczy przypiąć przyssawki. W tym przypadku naszego Volkswagena no potrzebne są przyssawki, ale w innych modelach będziecie mieli na magnes.
Na magnes i tu takie będą dwie podtrzymujące. Polecamy Uszyję na miarę, możecie kupić, bo wieloletnia współpraca, bardzo polecamy tą firmę, bo jest solidna i od tylu lat te wszystkie ich produkty są unowocześniane, a to jest najważniejsze w produkcie, żeby był rozwijany.
I wybraliśmy się na taki krótki spacer. Daniel poszedł w klapkach, nie zabraliśmy żadnego plecaka, żadnej wody i tak naprawdę tego vloga <laughs> miało nie być. Czy wiecie, co to za roślina, która jest tak? Tu jest zielona, tu jest żółta, ta już obeschła. W ogóle co to jest? Po czym zrobiliśmy 20 kilometrów i wróciliśmy po zachodzie słońca.
Tak.
Nawet dotarliśmy w końcu do jakiegoś sklepu, gdzie na szczęście dzięki telefonowi udało się kupić coś tam w końcu do picia. Słuchajcie, kupiliśmy dom na Sycylii. Mamy już krzesła. Piękne są te krzesła, bo mają takie serduszka. Stół jest. Psa już też mamy. Chwilowo. Mamy już tutaj kibelek, krzesło i kibelek, dwa w jednym.
Czyli wiadomo, wszystko jest Dywan też.
Dywan jest. Stół.
To będzie biuro Daniela.
Z palety coś tam się zrobi. Tak. Biuro to do montowania vlogów. A tutaj sypialnia. Jak nic, tam dalej lodówka. O, deska do krojenia już też jest. Widzicie.
No. I taki widok z okna. No żyć nie umierać. Podoba mi się. Za ile? Taki krótki spacer, a co tutaj się dzieje na tej Sycylii? Tu się wspinają, tu latają i tam latają. Tu Fido wariuje. Tu raz są chmury, raz słońce. Tu taka plaża. Tam był księżycowy krajobraz. Tu bardziej zielono. Naprawdę różnorodność tej wyspy jest godna O, tutaj już doszedł. Skubany. Tu taka piana. Tfu, jaka piana ściana. Ale najbardziej jednak podoba mi się ten krajobraz w tą stronę. Cudo jest. O! A tu... Widzieliście następną kanciapkę? A tu kanciapka. I takie są porobione stoliczki. Gdzieś tam z widokiem. No sztosik. No i mamy też drugie piętro w naszym domu sycylijskim. I kolejne krzesło. Gdzie ten nietoperz?
Gdzieś poleciał, schował się.
Wystraszyliśmy go.
Daniel już robi kosztorys, planuje mały remoncik.
Te.
Spacer jest niesamowity, to miał być tylko spacer, a za każdym zakrętem, za każdą skałą są nowe widoki. Po prostu cudo. Sycylia to cudo. Jestem ciekawa, jak to będzie dalej wyglądało. Patrz, przetłumaczyło, ale mimo tego, że to jest takie, wiesz, takie jest poszarpane.
Palone od słońca.
I spalone od słońca, ale takie aż popękane.
I co jest napisane? Jak macie ochotę poczytać o tej grocie, to stop klatka i będziecie mieli wszystkie informacje. Ale widać, że grota jest niebezpieczna, bo tutaj był dach, a teraz dach leży tu, w tym miejscu. Ale Agnieszka już mimo wszystko jest tam w środku. Jak wciągnie, znaczy, że wejdziemy do miasteczka.
Wyjdziemy tędy do miasteczka? Fajna ta jaskinia. Potężna jest, Agnieszki już nie widać. Daniel mówi, że wyjdziemy na drugą stronę i wrócimy do kamperów miasteczkiem. No czadzior jest. Jest po prostu czadzior, ale coś na mnie kapie. Takie zaskoczenie na spacerze.
Nie wiem, z czego to wynika, ale nie lubię jaskiń.
Jest, wiesz, jest dużo mniej tlenu.
No, jak o tak się tam wejść i przepychać, to ja bym umarł.
Tak.
A Daniel w klapeczkach. Komu brakuje drineczka, obok jego laseczka, <laughs> Fido. Nie wracaj się, piesku, bo to nie ma sensu, tylko się zmęczysz. O, Fido już się wykąpał w kałuży. I w następnej. To jest pies youtuber, model, podróżnik, wspinacz górski, no i niestety pływak. Ma długą sierść, potem długo schnie. No jest trochę wspinania, ale jest pięknie. Zaraz zajdzie słońce, a my nie możemy dojść, ale przynajmniej na prosto wyszliśmy. Znaleźliśmy drogę ewakuacyjną. Jesteśmy w domu. Zobaczyliśmy taką część, gdzie nie można dojechać samochodem, tam tylko można dojść pieszo, a trzeba bardzo długo iść, żeby zobaczyć właśnie taki mega surowy krajobraz, ale to jest coś niesamowitego, że Sycylia jest tak zróżnicowana i mimo tego, że teraz tutaj w zimie jest bardzo zielono, wszystko kwitnie. Krokusy już w styczniu, wszystko jest możliwe na Sycylii. To tam był taki mocno surowy ten krajobraz, który przypominał nam trochę takie surowe góry w Iranie czy w innych częściach świata. I w nagrodę po takiej wycieczce wykańczającej dostaliśmy piękną pełnię. Cudna.
Po kilku dniach też zmieniamy lokację, bo ta część Sycylii okazuje się, że oferuje więcej dzikich miejsc. Jedziemy na następną miejscówkę, gdzie udaje nam się użyć drugi raz drona we Włoszech. I teraz dwa zdania o dronie, dlaczego tak rzadko widzicie ujęcia takie jak teraz. Wynika to z tego, że nasz dron waży więcej jak 250 gram, 249 gram, bo tak jest według przepisów. I została przygotowana aplikacja dla takich użytkowników jak my, żeby można było legalnie korzystać ze strefy powietrznej. Większość miejsc, które do tej pory odwiedziliśmy, one były oznaczone kolorem czerwonym, czyli takim, który uniemożliwia start jakiejkolwiek maszyny powyżej tych właśnie gramów. Tym bardziej, że my publikujemy i nauczeni doświadczeniem, że taka publikacja może skończyć się bardzo dużą karą za naruszenie nielegalnej przestrzeni powietrznej, nie robimy tego, aby się nie narazić na dodatkowe nieprzyjemności.
Reasumując, tam gdzie my chcemy latać, tam gdzie nam się podoba, tam nie wolno, albo my nie możemy, albo trzecia opcja, trzeba płacić, bo Włosi sobie liczą za takie pozwolenie.
Nie dziwimy się wcale, ponieważ Włochy to jest destynacja wybierana bardzo często przez turystów z całego świata. I tak pomyśleć sobie, jakby nie było tych obostrzeń w tych turystycznych miejscach, to mogło.
To zamiast nieba widzielibyśmy takie drony, bo wiele osób lata też bez uprawnień, bez pojęcia i nie czekają, aż ktoś wyląduje, tylko gdzieś tam lata kilka dronów i tylko patrzeć, żeby to się zderzyło albo spadło na głowę.
I najgorzej właśnie też się wkurza, jak siedzimy i widzimy tego małego drona, który sobie startuje w tym miejscu, gdzie my nie możemy wystartować. I tak się zastanawiamy, czy to robi tylko na własny użytek, czy może gdzieś będzie publikował i się nie boi. No tu jest wiele pytań, mniej odpowiedzi na te pytania, dlatego im częściej będziecie widzieć drona, tym będziecie widzieć nas bardziej zadowolonych, że udało nam się go wyciągnąć.
Polecamy przylądek San Vito, Capo San Vito, bo naszym zdaniem jest to jedno z najpiękniejszych miejsc, jeżeli chodzi o naturę na Sycylii. A my jedziemy dalej.
Dziękujemy, że byliście dzisiaj z nami. Dalej oczekujemy na sycylijskie słońce i będziemy za tydzień, miejmy nadzieję, że w okolicznościach, które będą bardziej sprzyjające opalaniu. Trzymajcie się, hej!
Cześć, do zobaczenia.